W dzisiejszym materiale chciałbym zaprezentować Wam to, co udało mi się zakupić na jednej z aukcji, a jak widzicie, jest to komputer M S I Aegis Ti i tak naprawdę to nie jest cały kompletny komputer, a są to pozostałości po tym komputerze, bo jak wynika z aukcji, mamy tutaj przede wszystkim samą płytę główną bez ramu, bez procesora, mamy zasilacz, mamy wentylatory sto dwudziesto milimetrowe w ilości trzech sztuk, no i przede wszystkim mamy samą obudowę, która nie jest kompletna, brakuje tutaj paneli bocznych obudowy, no i brakuje panelu górnego obudowy, a także tutaj obudowa ta posiada zdekompletowane, y, śrubki, no i przede wszystkim niektóre zawiasy, które mają utrzymywać nam tą obudowę razem, są po prostu zdekompletowane. Natomiast jeżeli chodzi o samą cenę tego wszystkiego, sto trzynaście złotych pięćdziesiąt groszy, to myślę, że opłacało się to zakupić, tym bardziej jeżeli to wszystko okaże się sprawne, to być może tutaj naprawdę się uda zarobić. Jeżeli nie, no to trudno. Jeżeli to wszystko będzie sprawne, ja to postaram się albo sprzedać, albo po prostu wykorzystać w jakiejś budowie komputera fajnego. Jednak zanim przyjrzymy się bliżej pozostałościom po komputerze M S I Aegis Ti, zobaczymy, co tutaj w środku się kryje, jak to wszystko wygląda, w jakim to jest stanie, no to muszę Wam powiedzieć, że komputer właśnie M S I Aegis Ti to komputer dla graczy, tworzony z myślą o graczach i przede wszystkim byśmy mieli wysoką wydajność w naszych ulubionych tytułach gier, no bo przecież na pokładzie mieliśmy procesor i siedem sześć siedemset K i dwie karty graficzne G T X dziesięć osiemdziesiąt w wersji T I złączone w S L I. No i oczywiście ten komputer zapewniał nam właśnie taką wydajność w grach bardzo wysoką, ale jak to wszystko wyglądało, zobaczcie sami i dajcie mi znać w komentarzach, czy ten komputer był wart kilkanaście tysięcy złotych. No i oczywiście, żeby sobie zajrzeć tam do środka, no to musiałem wszystko wymontować i w pierwszej kolejności wymontowałem dwa wentylatory czarne sto dwudziesto milimetrowe z przedniego panelu, natomiast trzeci wentylator, który tutaj się znajduje, jest umieszczony na górze i go też musiałem wymontować. Oczywiście to są wentylatory, tak jak powiedziałem, sto dwudziesto milimetrowe od firmy Power Logic. Ja myślałem, że tutaj firma M S I troszeczkę pójdzie wyżej i wsadzi nam jakieś lepsze wentylatory. Następnie oczywiście chciałem szybko wyjąć płytę główną, ale żeby to zrobić, musiałem pozbyć się kabli w środku, których jest naprawdę dużo i gdybym płytę główną od razu wyciągnął, no to bym ją po prostu uszkodził, więc tego nie chciałem. No i musiałem pozbyć się panelu ze złączami, który znajduje się na przodzie. On dodatkowo jest tutaj zespolony z nagrywarką D V D, więc w pierwszej kolejności przed wyjęciem płyty głównej go usunąłem. No i oczywiście mogłem wtedy bezproblemowo wyciągnąć sobie już płytę główną. Płyta główna składa się tak naprawdę z dwóch części. Jej częścią jest riser, na którym montujemy sobie dwie karty graficzne. No i przede wszystkim ta płyta główna jest na socket jedenaście pięćdziesiąt jeden, oznaczona jest jako model M S B dziewięćdziesiąt trzydzieści jeden i tutaj mamy też na tej płycie głównej zainstalowaną kartę Wi-Fi, gdzie podpinamy sobie dwie antenki, no i mamy odbiór po prostu internetu bezprzewodowo, czyli całkiem fajnie. No i słuchajcie, teraz ostatni Podzespół, jaki musiałem wymontować, to zasilacz. Moc tego zasilacza to osiemset pięćdziesiąt watów i certyfikat osiemdziesiąt plus Platinum. Tutaj szkoda, że ten zasilacz nie jest modularny, czy też półmodularny. Te kable oczywiście są w oplocie, ale są zespolone razem z zasilaczem. Najważniejsze liczyło się to fakt faktem, żeby ta sprawność tego zasilacza była jak najwyższa, więc tutaj certyfikat osiemdziesiąt plus Platinum jak najbardziej, no bo ten zasilacz musiał udźwignąć nam dwa G T X dziesięć osiemdziesiąt Ti. Jeżeli natomiast chodzi o samo wymontowanie tych podzespołów z tej obudowy, to ja uważam, że tutaj wszystko przebiegało naprawdę super, że to jest przemyślana konstrukcja, że tutaj wszystko bardzo ładnie wychodziło i nie było tak naprawdę żadnych problemów. No i teraz jak najbardziej kilka słów podsumowania, bo mamy pytanie przed nami postawione, czy to opłacało się kupić za sto trzynaście złotych pięćdziesiąt groszy te pozostałości po tym komputerze, jednak czy one będą sprawne, czy też nie, tego nie wiadomo, bo jeszcze tego nie testowałem. Ale mamy tutaj płytę główną M S I M S B dziewięćdziesiąt trzydzieści jeden wraz z Riserem, wraz z kartą Wi-Fi i ja taką płytę wyceniłbym na około trzysta do trzystu pięćdziesięciu złotych. Następnie mamy zasilacz, zasilacz firmy Delta G P S osiemset pięćdziesiąt H B B o mocy osiemset pięćdziesiąt watów i certyfikacie osiemdziesiąt plus Platinum, więc myślę, że taki zasilacz spokojnie sprzedam za trzysta złotych, może trzysta pięćdziesiąt, a może nawet i więcej. Dalej mamy trzy wentylatory, słuchajcie, przede wszystkim są to wentylatory niefirmowe, tylko od firmy Power Logic, no ale te wentylatory sto dwudziestomilimetowe myślę, że te trzydzieści złotych są warte. Tutaj mamy też najtrudniejszą dla mnie część do wycenienia. Oczywiście jest to panel ze złączami, który zespolony jest z nagrywarką D V D i ja stwierdziłem, że za to mogę wziąć maksymalnie sto dwadzieścia złotych, tak optymalnie do stu złotych, no bo sama nagrywarka D V D z zaślepką no to kosztuje około pięćdziesiąt złotych, myślę, że to jest cena akurat taka ok. No i oczywiście jeszcze tutaj pozostaje kwestia kabli, które nam pozostają po tej obudowie, ale bardzo fajne kable, no bo czerwone, czarne, które wyceniłbym na około czterdzieści złotych. Więc sami musicie stwierdzić, czy kupowanie takich okazji ma rację bytu. Ja mam nadzieję, że też film Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawiajcie łapeczki, komentarze. Ja się z Wami żegnam pięknie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, hej!